Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Jest to analiza weekendowa, bo dzisiaj jest piątek, 28 stycznia 2022 roku. Analiza tradycyjnie przeprowadzona zostanie na klasycznym interwale dziennym. Ja używam, jak widzicie, świec japońskich, klasycznej analizy technicznej oraz oczywiście teorii fal Elliotta. Ostatnia nasza analiza wraz ze scenariuszem faliowym zakładała odbicie wzrostowe właśnie w kierunku tutaj zaznaczonego przeze mnie niebieską strzałką poziomu mniej więcej 160 tysięcy złotych. Dokładnym tym poziomem jest tak, co do grosza 160 tysięcy złotych. Te odbicie wzrostowe nastąpiło po bardzo silnej wyprzedaży trwającej, no już można powiedzieć, ponad 2 miesiące, 2 miesiące i 2 tygodnie nawet, od szczytu na poziomie 275 tysięcy. Mamy tutaj reakcję ceny na poziom 160 tysięcy złotych. Co prawda szczyt tej świeczki tutaj, którą widzicie, był na poziomie 159 tysięcy złotych, więc 1000 złotych zabrakło tak naprawdę do dokładnego dotknięcia poziomu oporu technicznego. Natomiast kształt tej świecy, może tutaj trochę przybliżę. No wyraźnie, wyraźnie widać, że jest to świeca typu pin bar. Można powiedzieć, że taka troszkę spadająca gwiazda również nam się tutaj stworzyła. Szkoda, że nie ma czerwonego body, to wtedy byłoby jeszcze bardziej prospadkowa formacja. No i oczywiście wnioskiem z interpretacji tego rodzaju świecy w tym miejscu jest to, że tutaj uaktywniła się po prostu podaż. Niedźwiedzie się obudziły z zimowego snu, zepchnęły po raz kolejny cenę bitcoina. No, zamknięcie było na poziomie 152 584, czyli praktycznie 6 tysięcy z hakiem złotych tutaj zdołały niedźwiedzie zepchnąć. Od tamtej pory oczywiście mamy tutaj do czynienia z ruchem bocznym. No i rynek przetrawia informacje związane z ostatnią decyzją Fedu, amerykańskiego Banku Rezerwy Federalnej, czyli głównego banku centralnego w Ameryce, który zdecydował, że zostawia póki co jeszcze stopy procentowe niezmienione na 0,25% i do marca nie będzie stóp procentowych podwyższył, ale powoli zaczynają najprawdopodobniej odchodzić od modelu znacznego dodrukowywania dolarów. Będzie również tutaj, był bardzo mocny sygnał również podwyżki stopy procentowej, nie wiadomo jeszcze o ile.
Rynek nie spodziewa się gwałtownych wzrostów tych stóp procentowych, ale myślę, że o 0,5% pierwsza podwyżka przynajmniej na tyle jest wyceniana, czyli będzie powiedzmy 0,75. Natomiast w tym roku spodziewamy się minimum 4 podwyżek stóp procentowych, czyli praktycznie na każdym kwartalnym posiedzeniu Fedu coś takiego powinno się wydarzyć. No i jeszcze jedna ciekawostka na koniec. W 2008 roku, kiedy zaczął się kryzys finansowy, ten globalny, o którym wszyscy słyszeliśmy, stopy procentowe, jeżeli dobrze pamiętam, wynosiły, zdaje się, 6%. Także jeżeli wrócimy do tego poziomu i kiedykolwiek w historii również będziemy mieli tutaj różną wycenę różnych aktywów, tak? Nieproporcjonalnie inną niż w roku oczywiście 2008. No i oczywiście kwestia tego, ile tych dolarów jest na rynku, też jest niebagatelna. A jak wiemy, główną parą tutaj dostępną na rynkach giełdowych, w tym na giełdzie Zonda, jest para Bitcoin do dolara, bądź też Bitcoin do Tethera. Wiadomo, jaka tutaj jest zależność, więc myślę, że polityka Fedu w sprawie właśnie stóp procentowych jest tutaj bardzo istotna na nadchodzący rok. Co to oznacza, mówiąc bardzo, bardzo prosto, w bardzo dużym skrócie? Bardzo nastąpi ograniczenie taniego dolara, który służył do kupowania akcji amerykańskich oraz aktywów podwyższonego ryzyka, na którym można dużo, dużo, na którym jest duża zmienność i można dużo, dużo zarobić, takim jak na przykład jest traktowany Bitcoin, i to oznacza, że nie będzie już tak łatwo o kapitał do inwestycji. No to co to oznacza, że nie tak chętnie będą się inwestorzy światowi, czyli wieloryby, grube ryby, rekiny, finansjery angażować w tego rodzaju transakcje, będą uciekać gdzieś inaczej, gdzieś indziej, w inne aktywa, dlatego właśnie, żeby tutaj nie płacić zbyt wysokich procentów oczywiście od pożyczania dolarów chociażby, albo też innej waluty, gdyż za bankiem Rezerwy Federalnej pójdą również inne banki, gdyż on jest takim benchmarkiem dla całej światowej oczywiście gospodarki. W sukurs przychodzi mu oczywiście najczęściej Europejski Bank Centralny, Bank Anglii, no to są czołowe banki światowe. Także tyle, jeżeli chodzi o bankach, tyle jeżeli chodzi o Fed i tak dalej i jakie to będzie miało reperkusje, to jeszcze zobaczymy. Póki co, jeżeli z technicznego punktu widzenia, patrząc na nasz wykres i kontynuując nasz scenariusz, mamy tutaj do czynienia z odbiciem wzrostowym. Na razie możemy sobie zaznaczyć tutaj ten szczyt fali czwartej. Zauważcie bardzo ciekawą rzecz, fala czwarta, fala druga są bardzo krótkimi falami wzrostowymi. Jeżeli tutaj byśmy zaznaczyli sobie falę drugą, to mamy 13% ewentualnego odbicia. Jeżeli tutaj sobie zaznaczymy falę czwartą, zobaczcie, że mamy nieco więcej, bo mamy 19% odbicia, to jest 6% więcej. Relatywnie nie jest to specjalnie duża różnica.
Troszeczkę inne są również warunki rynkowe, no ale jest to na przykład w czasie bardzo też podobne, jeżeli chodzi o długość trwania tej korekty, one są bardzo podobne. Ta czwarta nawet trwa trochę krócej, więc pytanie jest teraz bardzo proste. Czy zakończyliśmy wzrosty w korekcie fali czwartej i realizujemy scenariusz czerwony, czyli spadki do poziomu 111 tysięcy, gdzie czeka nas fala piąta i w tym momencie już wiemy, że rynek Bitcoina najprawdopodobniej będzie w trendzie spadkowym, a to jest dopiero pierwsza fala tego trendu spadkowego. Po niej nastąpiłoby ewentualnie odbicie, no bo musi być odbicie po zakończeniu cyklu spadkowego pięciofalowego i kontynuacja spadków na Bitcoinie, czyli zobaczcie, jak jeden poziom tutaj techniczny może nam bardzo dużo wyjaśnić w sprawie kolejnych ruchów, potencjalnych oczywiście ruchów, zgodnych bądź niezgodnych z naszym scenariuszem na Bitcoinie. Tak więc to jest pierwszy scenariusz. Drugi scenariusz jest taki, że ok, mamy tutaj odbicie wzrostowe w fali czwartej, ale to nie znaczy, że ona się już całkowicie zakończyła, bo być może tutaj rynek zacznie nam jeszcze wykreślać, potrzebuję tutaj narysować sobie trójkąt, tak? Czyli potrzebuje rynek jeszcze trochę czasu, żeby nam narysować jeszcze jakiś bardziej złożony, powiedzmy, niech będzie jakiś kształt, niech to tak to nazwać, kształt korekcyjny, czyli na przykład właśnie jeśli chodzi o falę czwartą, bardzo popularny jest oczywiście trójkąt w fali czwartej, co ma też swoje powody oczywiście typowo takie no, teoretyczne. Więc no, możemy jeszcze sobie poczekać przez jakiś czas na to, aż rynek ten trójkąt nam wykreśli i wtedy dopiero będzie, powiedzmy, zejście spadkowe, kontynuacja ruchu spadkowego w kierunku właśnie o fali piątej, najprawdopodobniej do 111 tysięcy po raz kolejny. Także to jest kolejny scenariusz, który również należy wziąć pod uwagę. On będzie tym bardziej prawdopodobny, im mniejsza tutaj będzie zmienność, im będzie więcej takich ruchów fałszywych, fałszywe wybicia, nie będzie specjalnie ten rynek wyglądał jak taki typowy rynek impulsywny, jak na przykład tutaj mieliśmy do czynienia, gdzie są duże czerwone świeczki spadkowe, widać, że są impulsy spadkowe, z drugiej strony tutaj jest oczywiście bardzo ładnie pokazany impuls wzrostowy, dopiero tutaj na końcu była jakaś konsolidacja, dopiero tutaj były jakieś ewentualnie konsolidacje, również były spadki, tak więc no zobaczymy, jak to będzie w tym drugim scenariuszu.
Natomiast ostatni scenariusz oczywiście jest jak najbardziej prowzrostowy. On zakłada tutaj jeszcze kontynuację tego ruchu wzrostowego, czyli zakończenie spadków ABC, czyli korekty tej, którą tutaj widzicie zaznaczonej przeze mnie kolorem oczywiście niebieskim w nawiasie. Zakończyliśmy spadki i rynek jest gotowy do tego, żeby kontynuować długoterminowy trend wzrostowy. Po prostu po korekcie ABC, prostej korekcie spadkowej, o ile to oczywiście jest koniec tej korekty, prostej korekty spadkowej, czyli tu nie będzie żadnej fali czwartej. W takim bądź razie te odbicie to nie będzie fala czwarta, tylko to będzie jakiś nowy cykl, najczęściej impulsywny, wzrostowy. Jeżeli to ma być cykl impulsywny, musimy zobaczyć silne odreagowanie wzrostowe, duże zielone świeczki, szybkie odejścia ceny od tych minimów, gdzie była tworzona fala C. Wybicie oczywiście pierwsze poziomu 160 tysięcy bezapelacyjnie, czyli w tym momencie tą czwórkę może przesunę trochę niżej. Wybicie tego poziomu, podążamy w takim bądź razie za zielonymi strzałkami. Kolejny poziom, dołek fali A 189 461, naruszenie również w sposób impulsywny tego poziomu, czyli taki na przykład jak ten. Tutaj jest pokazany, to jest ostatnia podfala kończąca falę C, to jest typowy impuls i tutaj po wybiciu 189 461 idziemy gdzie? Na szczyt fali B i dopiero wtedy, kiedy rozegrany zostanie szczyt fali B, z technicznego punktu widzenia można powiedzieć, że gotowa i zostaje oczywiście naruszony, tak? Czyli kolejne impulsywne wybicie, rynek jest gotowy do testu 275 tysięcy, a nawet jego naruszenia, bo najprawdopodobniej zostanie długoterminowy trend wzrostowy kontynuowany. Ok, to jest ten scenariusz optymistyczny, to jest ten scenariusz również, który cały czas jest brany pod uwagę. Tak jak mówiłem, jeszcze tutaj ta sytuacja obecnie nie jest specjalnie dobrze rozegrana, dobrze zakończona. Zobaczymy. Niestety trzeba czekać i zobaczyć, jaka będzie reakcja rynkowa w ciągu najbliższych dni. Może weekend nam coś przyniesie również ciekawego. No, zobaczymy. Trzy scenariusze mamy w zapleczu. Koniec fali czwartej albo też początek fali czwartej, ewaluacja w kierunku, przepraszam, ewolucja w kierunku trójkąta i kontynuacja ruchu spadkowego, albo wyraźne naruszenie 160 tysięcy i impuls wzrostowy w kierunku wyższych poziomów cenowych. No i z tego wynika, że oczywiście najbardziej nas radującym, że tak powiem, i dla nas jako hodlerów Bitcoina intrygującym tutaj Scenariuszem jest oczywiście scenariusz wzrostowy po zakończeniu korekty ABC, która zniosła 52% całego ruchu wzrostowego ostatniego, licząc od 0 do 275 tysięcy, no bo tutaj mamy dołek na 133 tysiącach. Także jest to generalnie dosyć dobra cena, jeżeli chodzi o Bitcoina, patrząc relatywnie wstecz, a przynajmniej z punktu widzenia 14 dni wstecz, mamy tutaj ekstremalne wykupienie, przepraszam, wyprzedanie rynkowe, czyli jest bardzo, bardzo tanio. 18-19 punktów na RSI naprawdę bardzo rzadko się zdarza, jeżeli chodzi o interwał dzienny Bitcoina, więc część uczestników rynku może również traktować tą cenę, jaka została utworzona przy dołku tej świecy typu właśnie młotek, 133 tysiące, zdaje się tam było 250, tak, 133 250 jako cenę, no, można powiedzieć atrakcyjną, relatywnie tanią w odniesieniu do 14 ostatnich dni, więc myślę, że tutaj również tego typu uwagi i konkluzje część uczestników rynku wyciągnie. Pytanie, czy będą na tyle silni, żeby dokonać bardzo silnego wybicia poziomu 160 tysięcy i kontynuacji tego ruchu wzrostowego. No to jest to pytanie, na które na pewno znajdziemy za niedługi czas odpowiedź, może już nawet po weekendzie, a sytuację poweekendową obrysowujemy sobie, zanalizujemy sobie również w poniedziałek o 19 na 175. tygodniowym przeglądzie kryptowalut, na który z tego miejsca serdecznie wszystkich zapraszam. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko, taka nieco dłuższa analiza, bo wydarzyło się dosyć dużo ciekawych rzeczy, szczególnie związanych właśnie z Fedem, także myślę, że mamy co przetrawiać, myślę, że mamy co analizować i tutaj no, sytuacja, jak widzicie, no, musi się nam wyklarować, żebyśmy mogli jakieś zdecydowane kroki z naszym scenariuszem rynkowym po prostu, jak to się mówi, podjąć, tak? Póki co, no myślę, że z mojej strony to już wszystko. Bardzo dziękuję za wysłuchanie analizy. No i oczywiście zapraszam na kolejne analizy w niedalekiej przyszłości. Życzę Wam dobrego weekendu. Uważajcie, bo ma ostro wiać, ma wiatr głowę tutaj urywać, także lepiej nie angażować się w żadne różnego rodzaju aktywności zewnętrzne, bo może być naprawdę różnie. No i oczywiście zapraszam na poniedziałek na 19 na tygodniowy przegląd kryptowalut. Póki co, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć.